Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Zapraszam na horoskop tygodniowy od 24 do 30 czerwca 2019 roku. Przypominam, że jest to horoskop ogólny, nie z każdym może rezonować. To mieć proszę też na uwadze. Oczywiście karty to nie jest wyrocznia, to może być podpowiedź, może być rada. No to zaczynamy. Zaczynamy od wagi tradycyjnie. No i cztery dziedziny oraz rada na ten nadchodzący tydzień. Dobra, zaczynamy od wagi, więc miłość, praca, zdrowie, <clears throat> otoczenie oraz rada. Oj, tutaj przesunę. Więc tak, dla wagi na przyszły tydzień w miłości powinno być bardzo fajnie, ponieważ to jest stabilizacja w miłości ogólnie. Jest to zadowolenie, szczęście, będą się sprawy fajnie układały, nieporozumienia odejdą w niepamięć, wyjaśnicie sobie, więc tutaj ogólnie w miłości, w uczuciach bardzo fajnie. Może być jakaś nowa miłość, jakieś nowe zauroczenie równie dobrze, więc miłość super. Praca, finanse również dobrze, ponieważ to jest król kier, więc to może znaczyć na przykład, jeżeli macie szefa, więc tutaj też możecie z nim porozmawiać, możecie jakieś propozycje, wyjść z jakąś propozycją, na przykład w zamian za jakąś podwyżkę, jakąś premię na przykład, tak? Więc coś byście musieli coś na przykład fajnego zrobić. Jest to ogólnie osoba, która, powiem tak, ona Wam doradzi, pomoże. I to nie tylko musi być szef, tak? Bo to może być równie dobrze na przykład, że jeżeli w pracy macie jakiś projekt lub coś musicie zrobić, możecie się równie dobrze poradzić takiej osoby od serca, tak? Na przykład przyjaciel. Niekoniecznie to musi być mężczyzna, bo to też równie dobrze kobieta może być, ale tutaj się ogólnie mówi o takiej osobie właśnie bliższym sercu, tak? I tutaj może Wam na przykład pomóc jakiś pomysł, na przykład Wam dać, co zrobić lepiej, co zrobić fajnie, na przykład, tak? Żeby w tej pracy było jeszcze lepiej, jakąś właśnie otrzymać dodatkowe pieniądze, może podwyżkę, może to być równie dobrze, jakiś awans, więc tutaj warto też pytać, więc praca, finanse tutaj na przyszły tydzień równie dobrze się zapowiadają.
W zdrowiu jedynie co powinniście po prostu uważać, ponieważ płuca i oskrzela na zdrowie, więc tutaj może być właśnie jakieś przeziębienie. No i zlekceważycie to oczywiście, no dużo się zimnych napoi pije, ponieważ jest ciepło, więc tutaj może być troszkę z gardełkiem. Zlekceważycie to, żeby Wam nie poszło na płuca i oskrzela, więc tutaj uważajcie na przeziębienia, żeby Wam dalej to nie poszło w zdrowiu. Ogólnie komunikacja, otoczenie, kontakt z ludźmi będziecie mieć bardzo pozytywny. Tutaj Wam też czekają Was jakieś niespodzianki właśnie ze strony otoczenia. Może to być z okazji, może to być równie dobrze bez okazji, po prostu ktoś Wam jakąś niespodziankę zrobi, może dlatego, że po prostu Was szanuje i lubi, tak? Także nadchodzący tydzień, komunikacja, otoczenie bardzo fajnie, może gdzieś wyjeżdżacie, więc też się to wszystko bardzo fajnie uda. No i rada jest dla Was równie dobra. Tutaj macie jakieś właśnie niewielkie pieniążki, więc to jest taka rada może, żebyście troszkę zaoszczędzili tych pieniążków, tak? Jeżeli dostaniecie jakiś niewielki prezent, jakieś niewielkie pieniążki, może to być właśnie jakaś właśnie premia związana z pracą albo coś, tak żebyście troszkę sobie tutaj coś zachowali, zachomikowali, jak to się mówi, prawda? Bo może Wam się później na przykład przydadzą. Równie dobrze może być tak, że jeżeli jeszcze nigdzie nie wyjeżdżacie, to może być ta rada właśnie, że jeżeli te pieniążki dostaniecie, odłóżcie coś, bo jeżeli macie zamiar wyjechać na wakacje albo coś, to może być na przykład jakiś wydatek właśnie związany może z tym zdrowiem, tak? Więc może będzie trzeba nawet i udać się prywatnie, więc te pieniążki mogą być Wam potrzebne. Więc tutaj jest rada, troszkę zaoszczędzajcie, oszczędźcie tych pieniążków. O, tak to powiem. Ale tutaj bardzo fajnie dla wagi nadchodzący tydzień. Lecimy do Skorpiona. Karty, pokażcie mi energię dla Skorpiona. 24, 24, 30 czerwiec 2019, 24, 24, 30 czerwiec. Dobrze, no i dla Skorpiona miłość, uczucia, o, praca, finanse, zdrowie, komunikacja, otoczenie i tutaj jest rada na nadchodzący tydzień. Więc tak, ogólnie w miłości może być tak, że jeżeli jesteście w związku, tak, to powinniście tutaj bardziej zwracać uwagę na rozmowę, bo ta karta ogólnie mówi, że ja bym tu stawiała na rozmowę, bo jeżeli nie jesteście w związku single, tutaj ja myślę, że powinniście właśnie z tą <clears throat> rozmową wyjść. Może być jakiś na przykład w pracy jakiś mężczyzna, który się wami zainteresował, a wy po prostu go nie dostrzegacie. Więc tutaj w miłości ogólnie w porządku. Może coś będziecie załatwiać właśnie związane z uczuciami, znaczy załatwiać, no <laughs> źle powiedziałam. Może nie załatwiać, tylko może będzie coś, co będziecie mieć okazję na przykład poznać kogoś nowego na przykład, bo to też jest właśnie karta, która mówi urząd, praca, tak? Więc to może być tak, że jeżeli single tutaj mogą gdzieś wyjeżdżać na jakieś, powiedzmy, na jakieś szkolenia, tak? No i tutaj możecie kogoś poznać. W stałych związkach tutaj właśnie, jeżeli będzie w pracy, może być nowy jakiś pracownik, powiedzmy, albo jest po prostu dobry kolega, który wy po prostu myślicie o tej osobie jako znajomy z pracy, kolega, a może on czuje coś więcej. Także uważajcie też tutaj na romansy, żeby gdzieś tam w jakiś romans się nie wdać, a później nie mieć problemów, tak? Także tutaj w miłości w przyszłym tygodniu troszkę uważajcie, bo może być pokusa. Praca, finanse bardzo fajnie, możecie dostać jakąś premię, bo to jest karta, która ogólnie mówi o jakichś niewielkich pieniążkach, o jakimś prezencie, może szef coś na wakacje da. Może po prostu wywiążecie się dobrze z jakiegoś projektu. Więc praca, finanse bardzo fajnie na przyszły tydzień, czyli od 24 do 30 czerwca możecie coś dodatkowo zyskać, więc no bardzo fajnie. Zdrowie. Jeżeli ktoś choruje na przykład, no to tutaj powinien uważać na oczy i uszy. Uszy, no oczy, to też mogą być wszystko związane z na przykład z zatokami, ale nic poważnego. Tutaj macie w pozycji prostej trefla, więc nie będzie to nic takiego poważnego, ale tutaj uważajcie na to, żeby po prostu może trzeba faktycznie gdzieś okulistę odwiedzić, może dużo przy komputerze ktoś siedzi, no a to jednak no, na oczy zwłaszcza. No a słońce jest, to też nie jest takie fajne, więc tutaj tylko oczy i uszy uważajcie, żeby gdzieś nie zawiało z basenu, jak na przykład wyjdziecie, no żeby tego wiaderku nie było. Komunikacja, otoczenie, tutaj rozmowa z ludźmi, tutaj Wam ogólnie bardzo fajnie też wróży na nadchodzący tydzień.
Ja powiem tak, będziecie mieć koło siebie osoby bardzo takie szczere, wesołe, więc nie będzie żadnych tutaj problemów z komunikacją. No wiadomo, no, że jeżeli tam kogoś macie, taką osobę, z którą się nie dogadujecie, no to na pewno się to nie zmieni w ciągu najbliższych na przykład dni, tak? Ale macie szansę na to, żeby się na przykład dogadać z tą osobą, z którą tak nie, no, tą nie macie takiego dobrego kontaktu. I tutaj ludzie będą Was postrzegać bardzo pozytywnie, dobrze. No i tak powiedziałam, powinniście mieć koło siebie osoby, które są właśnie takie wesołe, szczere. Nie będzie tutaj problemów. No i jest rada dla Was, więc właśnie tutaj na tym nadchodzącym tygodniu uważajcie na zdrowie. Ponieważ, no tak jak tutaj mówiłam, zdrowie, uszy, zatoki, oczy, tak? Więc to jest to samo, więc uważajcie na to zdrowie, na to, żeby tam coś się złego Wam nie napatoczyło. Nie lekceważcie nawet najmniejszych objawów, żeby, no tak jak powiedziałam, żeby większych problemów po prostu nie było, gdzież ta karta dziesiątka tref oznacza po prostu niewielką chorobę, więc tutaj na te oczy, na te uszy, te zatoki uważajcie, bo jeżeli ktoś ma problem z zatokami, no to no ja wiem, bo ja sama choruję na zatoki, więc wiem, jak to wygląda, tak? Ale ogólnie tutaj dla Skorpiona tydzień powinien być taki zadowalający jak dla Was. Powinniście być zadowoleni, przynajmniej w przyszłym tygodniu, tak? No i strzelec. Karty, pokażcie mi energię dla strzelca. 24, 30 czerwiec. Strzelec. 24, 30 czerwiec. 24, 30 czerwiec. No i tak. Miłość, uczucia. O, praca, finanse, ta karta Wam wypadła. Zdrowie, komunikacja, otoczenie i rada. Więc tak, w miłości tutaj macie pozytywną kartę. Niekoniecznie musi to oznaczać mężczyznę, partnera, może to w drugą stronę działać, czyli że macie szansę spędzić właśnie taki tydzień bardzo fajny, w takim, jakby powiedzieć, w takim nastroju pozytywnym. Jest to ogólnie karta, która właśnie mówi, że możecie liczyć na tą drugą swoją połówkę, możecie z nią porozmawiać. Nie wiem, może się gdzieś wybierzecie razem, jeżeli macie oczywiście taką możliwość. Jeżeli nie, to może wystarczy jakiś sobie wieczór we dwoje na przykład zrobić. Tak, ten tydzień postarać się w miarę taki romantyczny, może Wam po prostu tego brakuje. Aczkolwiek, tak jak powiedziałam, tydzień zapowiada się spokojnie, miło, przyjemnie, a nawet romantycznie. W pracy i finansach tutaj też bardzo fajnie, oznacza to jakieś niewielkie pieniążki mogą do Was wpaść. Możecie równie dobrze jakiś prezent otrzymać.
Może to być na przykład premia, może to być podwyżka, może to, no tutaj akurat różne możliwości są, tak? Ogólnie jest to właśnie związane z jakimiś pieniążkami, stabilizacją materialną, więc może coś w pracy akurat Wam się coś fajnego uda zrobić, no i podzięce właśnie coś możecie dostać. Zdrowie, no to tutaj powinniście uważać na tarczycę i kręgosłup. Nie postarajcie się nie dźwigać jakichś tam większych ciężarów niż powinniście. Uważajcie na ten biedny kręgosłup. No i tarczyca, jeżeli ktoś choruje, zróbcie sobie badania, żeby później faktycznie nie okazało się, że coś niefajnego się zadzieje, prawda? Komunikacja, otoczenie tutaj z ludźmi, tutaj też będziecie mieć bardzo fajnie, będziecie mieć dużo właśnie takich sytuacji zadowalających. Są to ogólne jakieś szczęśliwe wydarzenia, może jakieś fajne wiadomości. Ludzie będą Was postrzegać bardzo fajnie, pozytywnie, z uśmiechem. Nie powinniście tu mieć żadnych plotek, żadnych problemów. No jeżeli w pracy jest jakaś czarna owca, no to wiadomo, no to zawsze coś takiego, czy ktoś taki się napatoczy, ale ogólnie nadchodzący tydzień karta mówi, że nie będziecie mieć problemu właśnie z komunikacją, z otoczeniem, z ludźmi przede wszystkim. Dogadacie się, jeżeli macie jakieś sprawy do pozałatwiania, też Wam to wszystko fajnie pójdzie, będziecie przygotowani. No i rada jest dla Was ogólnie tutaj możecie właśnie liczyć na osobę z rodziny. Może to być jakaś kobieta na przykład, gdzieś tam z dalszej, może z bliższej rodziny. Może to być równie dobrze jakaś taka koleżanka, której dawno na przykład nie widzieliście, albo macie taką koleżankę w pracy, na przykład taką osobę właśnie fajną, zaufaną, z którą możecie sobie porozmawiać. I tutaj też jak najbardziej od takiej kobiety otrzymacie pomoc bądź radę, jeżeli byście potrzebowali tego. Jest to również taka karta, jeżeli ktoś szuka jakiejś pracy na przykład, jest to karta oznaczająca dodatkową pracę, więc coś możecie sobie znaleźć właśnie na, powiedzmy na pół etatu, czy jakieś na zajęcie dodatkowe, może na wakacje czegoś szukacie takiego właśnie jakiejś takiej pracy, więc tutaj jest taka rada, że w tym tygodniu powinniście się tak, jak ja to zawsze mówię, wziąć garść i coś fajnego poszukać, bo coś dla Was fajnego po prostu się szykuje. Także ogólnie tutaj dla Strzelca też bardzo fajny i pozytywny tydzień. Teraz będzie koziorożec. Karty pokażcie mi energię dla koziorożca. 24, 30 czerwiec. 24, 30 czerwiec dla koziorożca.
Dobrze, no i teraz tak. Miłość, praca, zdrowie, komunikacja, otoczenie i oczywiście rada. Więc tak, w miłości ja powiem to tak, możecie liczyć na tą swoją drugą połówkę, powinniście mieć taki fajny tydzień, pozytywny, może nawet romantyczny. Tutaj spędźcie w tym tygodniu więcej czasu, jeżeli to jest oczywiście możliwe, może jakiś urlop, może jakiś wieczór na przykład, także tutaj w miłości ogólnie bardzo fajnie, pozytywnie, może być romantycznie, namiętnie, no i jak to tam już kto uważa, prawda? Ale ogólnie bardzo fajnie. Praca i finanse, tutaj możecie coś załatwiać, jakieś sprawy właśnie zawodowe. Może to oznaczać ci, którzy pracują, może to też równie oznaczać, że będziecie mieć do czynienia właśnie z jakimś wymiarem sprawiedliwości, z osobą, która prezentuje ten wymiar. Może to być, że ktoś nieliczni na przykład mogą mieć sprawę w sądzie na przykład o na przykład bezprawne, bezpodstawne zwolnienie lub coś tam, że szef się nie wywiązał z wypłatą na przykład, tak. Ci, którzy właśnie, tak jak mówię, może to być tak, że ci, którzy szukają tej pracy, może być urząd pracy na przykład, może to być pośredni kontakt z pracodawcą. Tutaj powinno Wam wszystko dobrze pójść, powinniście być zadowoleni, ale jakieś sprawy urzędowe właśnie będziecie musieli załatwiać. Może to być właśnie też związane z sprawami zawodowymi, na przykład ze szkoleniami, czy gdzieś tam spotkanie się z klientem bądź z klientami, gdzieś poza na przykład firmą, gdzieś poza miastem nawet, tak? Więc tutaj to też może być równie tak, ale ja tutaj mówię, że pozałatwiacie jak najbardziej pozytywnie, będziecie zadowoleni. Zdrowie, co najważniejsze, powinniście uważać na tarczycę i kręgosłup, jeżeli, no i tutaj ten kręgosłup zwłaszcza, tak, bo jeżeli ktoś choruje na tarczycę, no to oczywiście badania należy robić, tylko kręgosłup, uważajcie, nie podnieście czegoś, co jest za ciężkie, żeby coś Wam nie pykło, nie szczeliło. Komunikacja, tutaj otoczenie, jak będą Was tutaj ludzie spostrzegali, to bardzo fajnie, ponieważ to jest bardzo karta pozytywna, jest to zadowolenie, uśmiech, sukces, triumf właśnie, to może dlatego też, że może z tą pracą coś będzie w nadchodzącym tygodniu, ale pozałatwiacie wszystko, będziecie zadowoleni, uśmiechnięci, oczywiście pozałatwiacie to pozytywnie dla siebie, więc Tutaj nic dodać, nic ująć. Bardzo pozytywne nastawienie wy będziecie mieć do ludzi i ludzie do was. No i rada na nadchodzący tydzień. Niewielka choroba, więc tutaj uważajcie na tą tarczycę, na ten kręgosłup, żeby faktycznie coś gdzieś tam nie pykło, nie szczeliło, żebyście tam gdzieś właśnie nie mieli jakiegoś problemu z tym kręgosłupem. Dlatego jest taka rada, uważajcie na to zdrowie, tak? Szanujcie się, bo zdrowia no niestety wam nikt nie odda. Ale ogólnie pozytywnie strzelce, koziorożce, przepraszam, koziorożce powinni być zadowoleni w tym nadchodzącym tygodniu. I wodniczek. Karty, pokażcie mi energię dla wodnika. 24, 30 czerwiec 2019. 24, 30 czerwiec 2019 dla wodnika. Dla wodnika. <clears throat> No i dobrze, teraz wodniczek, miłość i uczucia, praca, finanse, zdrowie, otoczenie oraz rada. Tutaj w miłości macie szansę na osiągnięcie właśnie celu. Jeżeli macie jakieś problemy właśnie związane z uczuciami, tutaj pojawiło się właśnie walet karo, więc to oznacza, że macie szansę w tym tygodniu się dogadać, wyjaśnić te spory, jakieś tam kłótnie. Jeżeli jesteście sami, macie również szansę kogoś poznać, tak? Więc nadchodzący tydzień powinien wszystkie sprawy powinny się właśnie związane z uczuciami wyjaśnić. Myślę, że będzie fajnie, będziecie zadowoleni. Pracę, finanse ogólnie pozytywnie, to jest jakaś niespodzianka, możecie się, nie wiem, spodziewać na przykład, że szef da Wam jakąś podwyżkę, czy jakąś premię, tak? Więc coś takiego, jakieś niespodzianki będą Was czekać. Jeżeli szukacie pracy, tutaj też może być jakaś właśnie niespodzianka, możecie znaleźć coś fajnego dla siebie. Może jeżeli będziecie mieć jakieś rozmowy kwalifikacyjne na przykład, wypadniecie na nich dobrze, nawet się nie będziecie może spodziewać, a dostaniecie telefon, że pan czy pani otrzymała stanowisko, za które się ubiegaliście. Także ogólnie bardzo fajnie, bardzo pozytywnie.
Zdrowie, na co powinniście uważać, więc przeziębienia i astma. Więc jeżeli ktoś choruje właśnie ma problemy z alergiami, właśnie z astmą na przykład, tutaj to uważajcie, bo przeziębienie to jest przeziębienie. Dużo się zimnego pije, więc to różnie bywa, a jeżeli zacznie gardełko boleć, żeby Wam gdzieś dalej coś nie poszło. Więc tutaj uważajcie właśnie na przeziębienia, astma oraz alergie. Także tak nadchodzący tydzień się zapowiada. Komunikacja, otoczenie międzyludzkie, ogólnie kontakty, więc tutaj uważajcie, możecie mieć jakąś niefajną osobę koło siebie, może to być zazdrosna koleżanka z pracy, no niekoniecznie kobieta, bo to też może być równie dobrze mężczyzna, bo to jest ogólne, więc może to działać w dwie strony. Możecie mieć osobę koło siebie bardzo zazdrosną, zawistną, może być tak, że będzie chciała Wam gdzieś jakieś kłody rzucić pod nogi, może to być właśnie związane z pracą, może to być też równie dobrze związane właśnie z miłością, no żeby taka osoba na przykład nie chciała uwieść waszą drugą połówkę, męża, żony, tak, czy partnera, partnerki, to może być równie. Także w tym tygodniu karta ostrzega, uważajcie na takie niedobre osoby koło was, że się kręcą. No i rada jest taka, jeżeli macie jakieś sprawy urzędowe do pozałatwiania, niekoniecznie musi to być urząd ogólnie skarbowy, tak? Bo urząd to może być jako instytucja, czyli na przykład może to być powiedzmy jakiś, nie wiem, szpital na przykład, tak? Przychodnia, czy coś takiego. Więc pozałatwiacie oczywiście wszystko pozytywnie, ponieważ to jest pozycja prosta. Więc jeżeli coś macie do pozałatwiania, zaczynajcie od przyszłego właśnie tygodnia, od 24 do 30 czerwca macie duże, duże szanse, by pozałatwiać wszystko. Oczywiście pozytywnie dla Was, więc żebyście byli zadowoleni. Ja myślę, że i tutaj karty też sugerują, bierzcie się do pozałatwiania właśnie tego, co no tak troszkę może żeście odłożyli sobie na bok. No jest długi weekend, więc każdy ma prawo do odpoczynku. Ogólnie tutaj dla wodników bardzo też taki tydzień pozytywny, bardzo fajny. No i teraz ryby. Karty. Pokażcie mi energię dla ryb 20, 24, 30 <clears throat> czerwca 2019 dla ryb. Dla rybek. 20, 24, 30.
24, 30. No i teraz tak, rybki. Miłość, uczucia, pracy, finanse, zdrowie, otoczenie oraz rada. W nadchodzącym tygodniu <clears throat> tutaj macie jakieś dobre widoki na przyszłość, spełnienie się zamiarów, więc jeżeli jesteście w związku, a macie jakiś kryzys, jakieś niewielkie problemy tutaj, powinno Wam tutaj wszystko w tym tygodniu się wyjaśnić, <clears throat> dogadacie się, wyjaśnicie jakieś problemy. Jeżeli chodzi tutaj o single, macie właśnie szansę może kogoś poznać, może będziecie z kimś na przykład jakieś plany tutaj układać sobie, więc tutaj pozytywna, bardzo pozytywna karta jest w miłości i uczuciach, więc działajcie. Praca, finanse, mogą być jakieś wiadomości, jakieś rozmowy w tym związane. Jeżeli pracujecie, to uważajcie, żeby później nie było, że tam coś źle wykonaliście, jakieś zadanie na przykład powierzone przez szefa. Ci, którzy na przykład szukają tej pracy, no to właśnie może mieć jakieś rozmowy, możecie mieć jakieś rozmowy kwalifikacyjne, tak? Mogą być właśnie jakieś wiadomości związane z tą pracą. Więc może też być tak, że tutaj szef będzie Was wzywał na jakąś rozmowę właśnie w związku z awansem czy podwyżką. Jakieś wiadomości, jakieś rozmowy związane z pracą i z finansami będą w nadchodzącym tygodniu. <clears throat> Zdrowie tutaj tak, ja powiem tak, że to jest ogólnie związane z powietrzem, tak, czyli jakieś alergie. Uważajcie ci, którzy chorują na przykład na astmę, tak, bo jest duszno, no to chyba to każdy o tym wie, tak. No ale karta tutaj ostrzega, uważajcie tutaj właśnie na problemy związane z powietrzem, czyli alergie, takie astmę. Mogą to być równie dobrze jakieś przeziębienia, żeby po prostu się coś złego nie wydarzyło, więc nie lekceważcie nawet najmniejszego bólu gardła, bo to może przenieść się dalej. Karty tak bynajmniej radzą dla Was. Komunikacja, otoczenie, międzyludzkie kontakty. Tutaj pozytywnie, jeżeli macie coś do załatwienia lub coś, będą Was ludzie spostrzegać bardzo tak uczciwie, o tak to powiem. Tak to powiem uczciwie, więc pozałatwiacie, co macie pozałatwiać, dogadacie się z ludźmi oczywiście pozytywnie, więc jeżeli coś macie załatwiać, załatwiajcie to właśnie od 24 czerwca, bo macie tutaj pozytywną kartę, by pozałatwiać wszystko oczywiście pozytywnie dla Was, żebyście byli zadowoleni, no i szczęśliwi, że w końcu pozałatwialiście coś, co na przykład odkładaliście. No i rada jest dla Was taka bardzo fajna, że może tutaj jakiś taki szczęśliwy okres właśnie dla spraw sercowych, dla miłości, więc rada jest taka, może zainteresujcie się swoją drugą połówką, partnerem, partnerką, tak? Może spędźcie troszkę więcej czasu. Jest to ogólnie też może karty mówią, że może powinniście się spotkać z przyjaciółmi, tak? Zrobić sobie na przykład grilla, odpocząć, bo może coś być właśnie może z tą pracą związane, troszkę stresu, troszkę nerwów. No i może dlatego karta radzi, odpocznijcie, spotkajcie się z przyjaciółmi, zróbcie jakiegoś grilla, nie wiem, może pojedźcie gdzieś nad jakieś jezioro, odpocznijcie po tym całym na przykład tygodniu, tak? Więc tutaj ogólnie dla ryb pozytywny tydzień, no i rada jak najbardziej, skupcie się właśnie na uczuciach, bo to jest pozytywna karta właśnie dla spraw sercowych. No i oczywiście znajomi, troszkę pobądźcie między ludźmi, a na pewno Wam to na dobre wyjdzie. Także ryby ogólnie też mają bardzo fajny i pozytywny czas. Dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie. Zapraszam na inne filmiki. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczki, żeby były powiadomienia na bieżąco. Do następnego filmiku, do usłyszenia. Życzę spokojnego, zdrowego, oczywiście pozytywnego tygodnia dla wszystkich. Do usłyszenia. Pa, pa!